Chciałbym wrócić do San Antonio Spurs, z racji tego, że Trae Young jest kontuzjowany. Sporo się ostatnio mówiło o tym, że San Antonio mogłoby zapytać się po prostu Atlanty po sezonie zasadniczym, podczas off-season, czy Trae Young byłby dostępny, z racji tego, że mają dużo wyborów w drafcie oraz młodych zawodników, mają czym handlować za niego, a sytuacja w Atlancie jest taka, że wygląda to trochę, jakby ta Atlanta miała implodować z racji tego, że Trae Young nie jest do końca zadowolony z tego, co słyszymy z różnych raportów z Atlanty. Już Johna Collinsa w zeszłym sezonie wytransferowali do Utah. Zastępca Jalen Johnson, jeżeli dobrze pamiętam, robi dobrą robotę, ale jednak to nie jest zawodnik, który przechyli tą szalę na korzyść Atlanty. I
Ale Jalen Johnson to skrzydłowy.
tak, ale on wszedł za Johna Collinsa do pierwszej piątki.
A w tym sensie jak najbardziej, tak.
Tak. I teraz kwestia tego, że wydaje się, że Trae Young byłby idealnym rozgrywającym, który posłałby tysiące lotek właśnie dla Wiktora Wembanyamy. Czy w ogóle widzicie, że taki transfer mógłby się zrealizować?
No nie, no myślę, że tutaj trzęsąca się mała pchełka o imieniu Trae w reżimie Popa, <laughs> myślę, że delikatnie mówiąc, by uciekła szybko. No nie jest to, jak mówi się czasami, że match made in heaven, to tutaj myślę, że bardziej match made in hell, bo totalnie nie pasują do siebie. San Antonio, no wiadomo, już nie słyną z defensywy, ale no powiedzmy, że Pop dalej ma słabość do ludzi, którzy potrafią w tej defensywie grać, gdzie nawet gdyby Youngowi zależało, a czasami zależy, no z racji po prostu warunków fizycznych on nie może bronić dobrze, po prostu nie jest w stanie, co bardzo skrupulatnie tutaj dowiodły drużyny w playoffach. Kolejną sprawą jest to, że wydaje mi się, że już każda drużyna wie o tym, że on nie poprowadzi tej drużyny powyżej pewnego pułapu. No tutaj ten moment tak naprawdę, gdzie w 21 roku bodajże tak byli naprawdę niewiele od wygrania.
W finale wschodu byli to.
Tak, byli w finale wschodu, ale tam też, no, że tak powiem, trochę zasługa, że tak powiem, bardziej podkładania się po kolei, że to inne drużyny się trochę rozkraczały w najważniejszych momentach, ale to jednak może w ten sposób. Jeżeli teraz jakikolwiek GM miałby do wyboru bycie na miejscu Dallas lub Atlanty w drafcie, kiedy wybierano Lukę Doncicia lub Trae Younga, nikt o zdrowych zmysłach nie wziąłby Treya i powiedziałby, że chce wybierać z trzecim numerem albo biorę wymianę tak za Lukę Doncicia, no bo to też pokazuje, kto w jakim miejscu obecnie się znajduje. Kolejna sprawa też jest taka, że moim zdaniem sporo, już nie mówię o playoffach, ale też o sezonie zasadniczym, odebrało możliwości do przechylenia na swoją szalę zasady odnośnie wszystkich wymuszania fauli, tych nienaturalnych ruchów w ataku, które Trae Young robił dosyć, dosyć skutecznie i myślę, że wszystkie takie plany, moim zdaniem trochę wysnute z palca na temat Trae'a w San Antonio, to chyba jakieś takie nieżyczliwe myśli fanów Atlanty, którzy nie lubią Popowicza, bo podrzucił im Dejounte Murray'a i ten eksperyment po prostu nie wypala. Ale no nie wiem, co tak naprawdę jak ta sytuacja może wyglądać, bo rzeczywiście implozja jest może nie nieuchronna, ale zauważalna. Zauważalne jest to ryzyko. Schemat na dwóch rozgrywających, gdzie niby Trae Young miał być tym graczem bez piłki, powiedzmy trochę bardziej, no nie wychodzi w ten sposób założony, jak powinno być, bo tutaj ktoś się chyba spodziewał, że Trae stanie się trochę na wzór Stefana Curry'ego naprawdę takim małym, szybkim samochodzikiem jeżdżącym po całym boisku, szukając wolnej okazji do rzutu za trzy, co też by w pewien sposób uchroniło, zamydliło oczy tym, że Dejounte Murray nie jest świetnym strzelcem za trzy i pewne problemy z konstrukcją ataku były po prostu wyjaśnione, ale no niestety obecny skład nie wróży zbyt wiele i też jakby nie patrzeć, no to nie widać, żeby mogli wrócić choćby do połowy świetności tej, którą widzieliśmy 2-3 lata temu.
No bez wątpienia, ja bym się zgodził na taki transfer. Gregg Popovich do Atlanta Hawks, Trae Young do San Antonio Spurs i kto wie, czy to nie byłoby najlepsze rozwiązanie. Natomiast to absolutne spekulacje. Czy jesteśmy w stanie wymienić trzy nazwiska graczy no, z takiej półki jak Ice Trae, którzy by zostali sprowadzeni do San Antonio, a nie wyprowadzeni? Bo taki, którzy naprawdę się rozwijali, tak jak Dejounte Murray, tak, Derrick White, no tutaj można by wymieniać i wymieniać. Ci, którzy odeszli z San Antonio Spurs nie tylko z powodów finansowych, ale i także, bym powiedział, mentalnych, tak, no bo jak długo można być ciągle w cieniu jednego i no bo San Antonio Spurs to mimo wszystko jest ciągle zespół taki troszkę jednego lidera, tak? Nie powiem, że jednej gwiazdy, bo Gregg Popovich akurat takiego zacięcia nie ma, wręcz przeciwnie, unika wręcz rozmów z dziennikarzami. Natomiast tego typu transfer nie wchodzi w grę ze względów finansowych, znaczy pewnie, że to jakiś pułap kreatywności byłby inny, tak? No w końcu Trae Young dopiero co był liderem w tabeli najlepiej asystujących, tak, mimo wszystko, że na niego troszkę tutaj psioczymy, ale przede wszystkim finanse i jakby mentalność drużyny, gdzie wszystko jest poukładane. Nie wiem, czy Gregg Popovich w jakikolwiek sposób byłby w stanie go wkomponować. Natomiast myślę, że właśnie tu Rafał ma rację, że to są takie wishful thinking tych wszystkich ze stanu Georgia, którzy znowu są rozczarowani, tak? No bo niby Hawks mają wiele atutów, żeby być wyżej, a tymczasem może ich nie być nawet w play-in, prawda? I tu jest kłopot. Ale też zobaczmy, jak oni są zdewastowani mimo wszystko zdrowotnie i jak na tym wschodzie jest wiele zespołów, które, no co najmniej 12, tak? Z którym zawsze można przegrać i to też trzeba wziąć pod uwagę, bo tak jak wspomniałem, tam między zespołem 4 i nawet dalej, no to poza pierwszą dziesiątkę to tam naprawdę jest stawka bardzo wyrównana i każdy mecz się liczy. Natomiast San Antonio Spurs, coś tam jest, nie tylko miasto, troszkę no, na uboczu, tak, głównych szlaków, ale przede wszystkim myślę właśnie ta popkultura, ona ma też swoje minusy, oprócz niezaprzeczalnych plusów, tak, no bo tylko jeden przegrany finał na 6 w historii. I jeszcze a propos właśnie tego, jak Trae Young tutaj też krytycznie oceniany przez arbitrów, czy też korygowane przepisy, to z kolei Joker jest, Nikola Jokic jest MVP, jeżeli chodzi o, no ma wszystkich arbitrów w kieszeni, to co on wyczynia, jeżeli ktoś uważnie obserwował mecz, ten, w którym LeBron przekroczył 40 tysięcy punktów, tyle razy, ile tam faulował Jokic, ile cwaniactwa tam było i jak przeważył szale na korzyść Denver Nuggets, szczególnie jeden tam arbiter, no polecam ten mecz do prześledzenia, czwartą kwartę, bo to, co tam się działo i Joker patrzy w oczy tego jednego, drugiego, trzeciego arbitra i najlepsze, że nawet komentatorzy ABC zachwycają się w tym momencie, kiedy Jokic przytrzymuje, tam hakuje rywala, tak? No i potem Nuggets wygrywając, nic im oczywiście nie odbierając, bo Jamal Murray jest nieprawdopodobny.
Dziękujemy, że zostaliście do końca tego filmu. Chcielibyśmy również zachęcić Was do zostania wspierającymi kanału Basket Strefa. Dzięki Waszemu wsparciu będziemy w stanie kontynuować dostarczenie Wam jak najwięcej koszykarskich treści. Dla naszych obecnych wspierających dostępny jest już pierwszy film z cyklu NBA Generacje Extra, w którym omawiamy kluczowe aspekty gry Boston Celtics w tym sezonie. Link w opisie. Jeszcze raz dziękujemy i widzimy się w kolejnym filmie.